Siemano, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, powiedzieć, jak można zrobić wał strunowy, rurowy za pół ceny, bo wiadomo, nie każdego stać na nowe maszyny, niektórzy kupują jakieś używane, gdzie brakuje wału, czy strunowego, czy rurowego. No, ludzie różnie sobie radzą, różnie kombinują, dlatego chciałbym Wam w dzisiejszym odcinku pokazać, jak można zrobić, kupując na przykład gotowe elementy do takich wałów strunowych i samodzielnie sobie pospawać. Bo tam ktoś w komentarzu prosił właśnie, żebym pokazał, jak ja to wycinam, jak ja to robię. A cały czas jakoś to się sprzedaje, sprzedają się te elementy do tych wałów strunowych, rurowych, czy to listwy, czy różne elementy. Dlatego już Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. O, tutaj mam plik na cały arkusz, gdzie są wały strunowe, oczywiście bok wału strunowego, bok wału rurowego, obręcz wału rurowego, no i bok strunowego, tak? No, tak ustawione, żeby jak najmniej było tutaj no odpadu po prostu z tej blachy, nie? To na cały arkusz ustawione metr na 2. No to tak to wygląda. No i tu już mamy w programie do wypalania ustawione do arkusza. No i będziemy palić. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Parametry na dyszy 85 i jedziemy. I start. No i jest na koło wycięte, teraz obręcz do rurowego.
No i tak to wygląda. No i tak to wyglądają te obręcze. Obręcz to jest na rurę calową. No można zrobić różnej wielkości, z różnej grubości blachy, tak, ale to są standardy takie, tak jak do grubera, do agregatów różnego rodzaju, bezorkowców, nie bezorkowców. No, tutaj z minimalnym takim luzem, aby można było minimalnie wał skręcić na rurach. Tutaj do wału strunowego, też z płaskownika, na płaskownik piątkę, średnica na wałek 25, tutaj na wałek 30. To jest całe koło boczne do wału rurowego. No i takie rzeczy to się cały czas gdzieś tam to schodzi na okrągło. No tu już wszystko mi się podopalało. Kolejne, tylko trzeba powyciągać i będzie.
No bo jeszcze do takich też jeszcze obręcze są, nie? No i wiadomo, kupując takie elementy na przykład u mnie, no to jeśli ktoś ma czas, ma czym i potrafi sobie coś pospawać, to z takich elementów jak pospawa, to na pewno nawet myślę, że nie pół ceny może wyjść taki wał. A wiadomo, że no maszyny rolnicze są drogie, wszystko to kosztuje. A jeśli ktoś coś samemu potrafi zrobić i kupi sobie takie gotowe elementy do pospawania, to myślę, że cenowo korzystnie to wychodzi. Tylko wiadomo, że trzeba trochę popracować nad tym, nie? Listwy oczywiście też w różnych wymiarach wycinam, także całe komplety można sobie spokojnie u mnie zakupić na www.best-shop.com.pl. Takie elementy się wycina. No różnej, z różnej grubości, nieraz ktoś sobie życzy, czy to z ósemki, czy z grubszej. Też nieraz wycinałem na grubsze listwy na przykład, bo tu standardowe to na piątki, tak, no bo no wiadomo, jak jest potężny farmer, to nie będzie se spawał wału, bo kupi nową maszynę, czy tam weźmie dotację jakąś unijną i sobie kupi nową maszynę, tak? A no to myślę, że tak dla takich mniejszych rolników takie rozwiązania, nie? Dlatego uważam, że nie głupi temat. No jak ktoś tam sobie umie poradzić i spawać jakoś, tak, no to sobie ogarnie taki wałeczek i naprawdę to dużo taniej wyjdzie, nie? Niż jakby miał kupić taki gotowy cały, nie? Bo tam widziałem różne ceny, niektórzy tam cena wystawiona 800 zł wał, no dzwonisz do gościa, on mówi, że to cena jest podana za metr. No i to takie ceny są różne. Gdzieniegdzie widziałem po 2,5 tysiąca netto taki na przykład 3-metrowy, no to można sobie przekalkulować, nie? A tu gotowe elementy myślę, że nawet pół ceny nie wyniosą, nie? Tylko na pewno trzeba będzie trochę czasu dołożyć, żeby to sobie samemu ogarnąć, nie? Także tak to wygląda. John Deere już nie John Deere'uje. No nie zapolił, no. I tak jak niektórzy pisali tam, że masa, że przewody, tulejki na rozruszniku, różne tam cudawianki na przykład przerowkować na komutatorze, kanaliki. Bardzo dużo różnych teorii było. Akumulatory za słabe i powiem wam, że nic z tego.
Nie wiem jeszcze, co to może być, ale nie doszedłem do tego, bo nie miałem czasu za bardzo i musiałem na szybko wycinać wszystko, dlatego dałem sobie spokój. Wczoraj coś tam porobiłem, tak, i powymieniałem te tulejki na rozruszniku, no różne możliwe sposoby, co tam było. I akumulatory były ładowane i no i nic to w sumie nie zmieniło, nie? Już myślałem później, mówię, może za gęsty olej, nie? Że ten... I farelkę na chwilę podłączyłem, okryłem farelkę, <laughs> podłączyłem, bo mówię, no dziwne, muszę wszystkie elementy wyeliminować. Ale wydaje mi się, że ten rozrusznik może być trochę już, nie wiem, może nadpalony, może coś, że tak słabo kręci, nie? Jeszcze może być elektromagnes, chociaż nie wiem do końca. Na pewno wszystkie przewody, wszystko jest dobrze. Dziwna sytuacja, no bo tak ciężko, ciężko kręci, nie? Świeca płomieniowa nie działała, bo była przepalona, więc kupiłem drugą, ale coś jeszcze nie trybi z przewodami, bo po prostu się nie załącza. Nie wiem, jeszcze muszę zobaczyć to. I po prostu nie miałem na to czasu, żeby się w to bawić, dlatego sobie odpuściłem i wycinałem dalej te elementy. Innym sposobem zdjąłem sobie blachy, no bo John Deere nie John Deere'uje. <laughs> No i trzeba było dać sobie z tym spokój na ten moment. Ale myślę, że jutro może ogarnę temat, jak trochę się obrobię jeszcze. Ale na ten moment no nie było na to czasu, nie? On zapoli, zapoli spokojnie, ale trzeba do wiosny poczekać. <laughs> Tak jak niektórzy tam fajne teksty były, masy nimo, to ja właściciel. <laughs> To śmieszne było. No nimo, ta korasa, no to nimo. Nagrywałem, jak tam wymieniałem te tulejki, coś tam jak robiłem, ale to nic nie pomogło, tak jak mówiłem wcześniej, że tulejki według mnie nie było jakiegoś takiego dużego luzu, żeby to mogło przeszkadzać w tym, żeby ten rozrusznik lżej chodził, czy coś, czy mocniej kręcił, nie? Ale powymieniałem, żeby to wyeliminować. Chyba zrobię tak, że zamówię sobie szybko obrotowy rozrusznik i nie będę się bawił w tym, nie? W to. Ale no zobaczymy, jeszcze popatrzę na spokojnie, no bo to na ciśnieniu wysokim to nie ma co tam na szybko podejmować jakiejś decyzji. Na spokojnie, nie pali się mocno. Na ten moment nie muszę aż go tak mieć, żeby już to ogarniać, nie?
Przyjdzie odwilż, to są zapoli. <laughs> No jak było cieplej, to nie było takiego problemu. Dopiero teraz jak mrozy przyszły. Wcześniej jakoś w sumie w mróz chyba nie odpalałem. Nie wiem, nawet nie pomyślałem o tym, żeby to sprawdzić. No i tak wyszło. Teraz się wszystko okazało, nie? Że ciężko pali, jak jest zimno. Jeśli podobał Ci się odcinek, zostaw jakąś łapkę w górę. Komentarz dla zasięgu. I tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdro.